Czy był jakiś przypał łóżkowy w domu ekipy? Miałeś przypał łóżkowy w domu ekipy?
Nie łóżkowy.
Nie łóżkowy?
Balkonowy.
Aha! <laughs> O Boże! Ja miałam przypał łóżkowy. Mianowicie Mini Mike kiedyś wtargnął do pokoju bez pukania.
A, no tak.
I Trąba Bomba też kiedyś wtargnął do pokoju.
Kiedyś.
No wy kiedyś targnęliście.
Ja?
Pamiętacie? Jak wychodziliśmy z kwarantanny po Stanach i mieliśmy na imprezę i mieliśmy akurat z Karolem wtedy
Było coś takiego. <laughs>
przerwę
Przerwę.
Chwilową od wszystkich, w sensie poszliśmy do pokoju i nagle nam weszliście.
A, o nie!
I zapytaliście się, no i co, tam idziemy? A my
Bywa i tak. Sami rozumiecie.
No,
Przypał balkonowy. Nic więcej wam nie powiem.
Nic więcej nie powiemy, musicie się domyśleć.